Z tej strony Rokity yt. To jest mój pierwszy odcinek na kanale. I będziemy dzisiaj obserwować symulator wojny światowej. Tylko czemu nie możemy scenariusz? Dobra, trudno. Szkoda. Gry wczytać też nie możemy. Bo to wiecie co, nie zrobimy II wojny światowej. Tylko poobserwujemy wojnę pradawnych państw Europy. Zobaczmy.
Idźmy zrobić to badanie, miejmy to lepiej z głowy. Ja pierwsza.
Ale dobra, nieważne. Pamiętajcie też, żeby zostawić łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem. No i lecimy z gierką. Bum, tu będą jakieś losowe. Wiecie, jak jest, losowe rzeczy. Że to niby będą państwa dawnej Europy, bo to oczywiście jest wymyślone wszystko przeze mnie. To tak naprawdę nigdy nie istniało, więc tu się nie bójcie o to, dlaczego na przykład, nie wiem, państwo na terenie Polski przegrało albo coś takiego. Dobra, porespmy trochę tego jednak, bo Europa tutaj jednak jest duża. A to są państwa prehistoryczne, no i gramy. Znaczy,
Wygrywaj Allegro Smart. Zgarnij.
to zaczynamy. Kurde no, o, i patrzcie. Tak się to rozwija. Trochę sobie przyspieszmy. 5 do 5. <gasps> Oj, pierwsza wojna. Aż chcę to z chęcią zobaczyć. No nie. Dobra, zobaczmy to. Wellington Minofort przegrywa. Tutaj kolejna bitwa. No widać, że na terenie Polski to każdy zacznie wygrywać. No to jest chyba raczej wiadomo. To nie. No nie, dobra, poczekajcie, wyciszę sobie to, bo te dźwięki z gry mnie denerwują trochę. Muzykę też. To też sobie wyciszmy. No i close. Nie, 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 nie. Trochę sraka, ale już naprawiłem. No i jak widzicie tutaj Low Bay ma wojnę z Oleją. O, Alliance jakiś jest. Pokażcie mi. O, na przykład tutaj Minford ma Alliance, czyli sojusz z Malihili albo coś tam i Lovstan. I wojnę mają z Yellowland. Brick Kevin ma z Revenulu i Nen. Polska na przykład z nikim, znaczy no ta niby Polska. Tutaj wojna z dwoma państwami. O, Old Land z Renewulu, Nev, Hetwood. A tutaj chyba już jeszcze jest Milolia z Blue Folk.
Thuslog Winterland. No i jeszcze Yellowland. Coś tam, coś tam. Dobra. A widzicie, jak ta mapa Europy zaczęła się szybko zmieniać. Dobra, zobaczmy. Nen vs Winston. No ta wojna to jest taka trochę syzyfowa praca i nie opłaciło się żadnej ze stron. A tutaj z kimś wojna. Czy oni się biją przez morze? Po co? Co im to da? Zaraz będzie pokój jak nic, zobaczycie. Dobra, tutaj mamy wojnę między... Oj, oj, oj. Dobra, trudno. A, nie zapomnijcie, żeby zostawić łapkę w górę i subika. Może być bez dzwoneczka, ale będziecie mieli powiadomienie o każdym moim filmiku, więc dzwoneczek się opłaca. Lecimy dalej. O nie, ej, pamiętacie, co oni byli wielcy? Oni? O, teraz patrzcie. To jest chyba... Poczekajcie. Nie, oni są największym państwem. Ci są chyba chociaż? Albo oni. Oni są najwięksi na razie. Mam 3000 golda. Dang it. Dobra, mają 3000 golda. I się cały czas z kimś klepią. To jest bez sensu. Jeszcze oni im pomagają. Ale nie. Zaczęli przegrywać z takim małym gówienkiem. Godmod? Dobra. Oni tutaj mają... Już 50 lat minęło. 51 lat. Ta wojna jest taka trochę... Oj, patrzcie. Widzicie to? A oni z nikim nie... Dobra, nieważne. <gasps> A, bo jak się dotrze do stolicy, to się ginie. Oj, to trochę jest przykumciane dla niektórych. Na przykład gdyby Bar doszedł do Hellcrag, to by było pod Hellcragu. Bo tutaj, patrzcie jak blisko, New obok Renalu. Patrzcie, wypowiem im wojnę. <laughs> Mogę tak robić. A nie, bo oni są w sojuszu, ale sraka. A patrzcie, wypowiem wojnę im. Alive with him. Dobra. I oni mają sojusz, więc on zaatakuje ich, a on atakuje ich. Ale dobra wojna. Bo za dużo pokoju w tej Europie. No nie. Boże, Boże, Boże. Co to za sraka. Dobra.
Widzimy się za chwilę, bo to tam, to... Widzimy się, kiedy będzie rok setny. Dobra. Trochę już lat minęło. I chcę powiedzieć, że na przykład pamiętacie tą wojnę, którą zrobiłem? No, to państwo, z którym oni mają sojusz, powiedzmy, że zostało wchłonięte. Jeszcze tutaj pamiętacie, jak oni zabili Grenlandię, bo tak można powiedzieć, albo coś tam dalej, tych brązowych, a to sobie oni, niebiescy przejęli. To jest kurde bez sensu. Oni dosłownie z nikim nie prowadzą cały czas wojny. Tutaj też się nic nie dzieje ciekawego. Oni dosłownie nic się tu nie zmieniło. A u nich cały czas tylko wojna. Zresztą mogę to nawet trochę przyspieszyć, tak do 3 i zobaczycie, jak to wygląda. Patrzcie, na przykład tu. Teraz nic się nie dzieje dosłownie praktycznie. Bo wszyscy są w jakichś zgrupowaniach. Nie, to jest trochę bez sensu, żeby oni byli w tych zgrupowaniach, bo oni nie walczą ze sobą w ogóle. Dobra, ale nie obchodzi mnie to. A, przyspieszymy do 5. W ogóle od kiedy zacząłem znowu po przerwie nagrywać, to już minęło 20 lat w tej grze. Więc no, szybko tu czas leci. <sighs> Ora, powiedzmy, że muszę doprowadzić do jakiejś giga wojny. Atak, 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 no kurde, zapomniałem, że to joystickiem trzeba. Atak, leave, leave, atak, leave, atak, leave. Muszę zepsuć trochę tą Europę, żeby cokolwiek się tu działo. Atak. Może wiecie co, po prostu mam pomysł. Albo nie, nie chce mi się. Statystyki. Najlepsza jest Miola. Oni są najwięksi. <laughs> Grenala, bliskie do Grenlandii. No i mówię, oni są trzeci najlepsi. Tutaj czwarci. Najmniejszym państwem jest to gówno. A Golda ma kto najwięcej? Yellow Meadow.
Co jest? Co to jest? Co to jest za Unia? Aha. White Park? Age. Najstarszy jest... A nie, wszystkie mają tyle samo. A nie, bo powstały jakieś nowe w ogóle. Pewnie się buntowały. Jakim cudem Nie rozumiem tej gry. No nie. Najwięcej areny ma... O nie. Nie rozumiem tego. Kompletnie. Dobra. To jest najnudniejsza historia Europy, jaką kiedykolwiek widzieliście. Znaczy prehistorycznej Europy. A już się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.